Drodzy moi, w czasach, gdy zdrowie i jedzenie stały się kamieniem węgielnym naszej egzystencji, warto zgłębić tajemnicę dietetyki chińskiej, skarbnicy mądrości. Medycyna chińska z jej filozoficznymi założeniami uczy nas, że równowaga między yin a yang jest kluczem do zdrowia, jak woda w strumieniu. Oto jak żywioły. Woda, ogień, drewno, metal w harmonii współdziałają, tworząc złożony taniec, który wzmacnia nasze ciała. Pamiętajcie, że dieta osiadłych przynosi obfitość, lecz nadmiar węglowodanów prowadzi do upadku, jak królestwa Sarmatów przed barbarzyńcami. Wystarczy spojrzeć na cykle przemian, od wody do ognia, by zrozumieć, jak nasze wybory żywieniowe wpływają na naszą przyszłość. Smak kwaśny, gorzki, ostry, słony i słodki. Każdy z nich niesie ze sobą unikalne właściwości, które mogą uzdrowić lub zniszczyć. Owoce kwaśne, które ściągają, przyprawy gorzkie, co osuszają. Każdy smak ma swoje miejsce w kalendarzu żywieniowym. Ziemia jako piąty żywioł łączy w sobie wszystkie przemiany, będąc fundamentem zdrowia i siły, niczym mocny król wśród swoich rycerzy. Wybór diety odzwierciedla naszą siłę. Węglowodany dla osłabionych, tłuszcze dla silnych. Każdy cykl ma swój czas i miejsce. Niechaj więc nasi przodkowie będą dla nas przewodnikami w tej diecie, która łączy mądrość przeszłości z potrzebami współczesności. Zgłębiając te tajemnice, zbudujemy nową słowiańską cywilizację, zdolną przetrwać w burzliwych czasach, jak dzielni Sarmaci. Niechaj mądrość chińskiej dietetyki zasieje w naszych sercach pragnienie zdrowia, które stanie się kluczem do przyszłości.